Dziś pierwsza niedziela Adwentu. Zaczynamy lekturę Ewangelii Mateusza i chcemy rozważać, kiedy Pan przyjdzie, aby czuwać. Witam w pierwszej niedzieli Adwentu. Dotychczas czytaliśmy Ewangelię Łukasza, teraz zaczynamy rok A. Będziemy więc czytali Ewangelię Mateusza. Dzisiaj 24 rozdział. Mowa o powtórnym przyjściu Jezusa. Zaczniemy od 37 wersetu. Niedzielna Ewangelia. A jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wychodzili, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich, tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o której porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwolił włamać się do swego domu. Wiele aspektów tej Ewangelii. Pierwszym jest doświadczenie historii. Mamy tutaj nawiązanie, Jezus używa analogii z przeszłości, sytuacji Noego. Zachęcam do poszukania tej historii, do zapoznania się z nią, może do przeczytania jej na nowo, do posłuchania piosenek, które gdzieś tam się w popkulturze pojawiły. Jest bardzo ciekawa aranżacja o Arce Noego Gintrowskiego. Jest ciekawe Lao Che, Hydropiekło wstąpienie. Jest to jakaś próba skonfrontowania się z tą historią. Natomiast dla mnie, co jest jeszcze ważne, że zrozumieć przyszłość możemy tylko wtedy, kiedy mamy wiedzę o przeszłości. Dlatego tak ważna jest tradycja, zakorzenienie się w tradycji i podejmowanie decyzji w przyszłości możemy dokonywać tylko dobrze, jeżeli będziemy znali tradycję, czyli przeszłość.
I tak naprawdę tradycja to jest pytanie przodków o zdanie, o to, co by oni zrobili. I Jezus pokazuje nam, chcesz dobrze przeżywać swoją religijność, chcesz podejmować mądre decyzje, nie chcesz się pogubić w tym życiu. Czytaj przeszłość. Zobacz, że byli tacy, którzy budowali arkę na suchej ziemi przed potopem i byli tacy, którzy się z nich śmiali. Jedli, pili i nagle wszystko się skończyło. To też jest pytanie, gdzie dziś lokujemy nasze życie, nasze serce, nasze pragnienia, bo myślę, że COVID, wojna, też doświadczenie śmierci pokazują nam bardzo mocno, że to wszystko jest ulotne, słabe, małe. Drugim aspektem, który mnie osobiście poruszył, czytając ten tekst, to jest mowa o tych ludziach. Część została wzięta, a część zostawiona. O rozmaitym losie i jak to odczytać, jak to zrozumieć. I chciałem się tutaj odwołać do doświadczenia, które przyniosła nam Fatima. Tam dzieci podczas objawień zapytały Matkę Bożą o historię dwóch kobiet, które zmarły w niedawnym czasie właśnie tam w okolicach Fatimy. I ku zdziwieniu swojemu okazało się, że ta kobieta jedna uboga, która nie za dobrze się prowadziła, jest już w niebie, a druga z dobrego domu, bogatsza, jest w czyśćcu i będzie długi czas tam w czyśćcu, jak to dzieci powiedziały, do końca świata pokutować za swoje grzechy. I zapytały Matkę Bożą, dlaczego ta, która była pobożna, poszła do czyśćca, a ta, która była uważana za człowieka bardzo grzesznego, jest już w niebie. Maryja mówi, że ta, która była pobożna, zatajała pewne rzeczy i przed spowiednikiem, i przed Panem Bogiem ukrywała w swoim sercu pewne grzechy i nie dawała Bożemu miłosierdziu przestrzeni na działanie w swoim życiu. Natomiast ta, która różnie się prowadziła, zmarła tak naprawdę podczas aborcji, ale w czasie tego zabiegu przeżywała bardzo mocną skruchę. W teologii nazywa się to aktem żalu doskonałego. Od razu mówię, moraliści twierdzą, że jak myślisz, że przeżywasz akt żalu doskonałego, to na pewno nie jest to akt żalu doskonałego. Tak głęboką skruchę i przyjęcie Bożej miłości, miłosierdzia, że trafiła do nieba ze swoim dzieckiem od razu. I to nam pokazuje. Jeden jest zostawiony, drugi wzięty. Jeden ma taką historię, drugi taką. I żebyśmy na każdego patrzyli indywidualnie, na każdą historię, doświadczenie. Benedykt XVI powiedział, że tyle jest dróg do Boga, ile dusz. Nie oceniajmy, ale starajmy się odkryć, jak Bóg działa w historii. Tak jak działał w historii Noego, w historii poszczególnych ludzi. I ostatnia rzecz, która do mnie bardzo mocno przemawia, to jest to zwrócenie uwagi na czujność, zwrócenie uwagi na wrażliwość, na to, co się dzieje dzisiaj, tutaj, teraz. I myślę, że to jest jedna z największych pokus, jakiej może doświadczać człowiek. To znaczy sytuacja, w której żyjemy albo tym, co było i ciągle żyjemy przeszłością, wydarzeniami, albo wspominamy coś pięknego, albo rozpatrujemy słabości, grzechy, nie ufamy miłosierdziu, albo w drugą stronę, żyjemy ciągle przyszłością. Trochę tak jak w tym kabarecie, w jednym z kabaretów było, i jak wrócę z Rzeszowa, to biorę się za siebie. A kiedy wracasz? Nie wiem, na razie się nie wybieram. I ciągle mówimy od jutra, od jutra. Myślę, że to jest jedna z największych pokus złego ducha i zwycięstwo złego ducha, kiedy mówimy, zacznę nawracać się od jutra. Dzisiaj jestem młody, dzisiaj jeszcze nie muszę. I co ta Ewangelia mówi? Czuwaj. Dziś, teraz, w tym momencie. Matka Teresa mówiła, oddaj przeszłość Bożemu miłosierdziu, przyszłość Bożej opatrzności, a żyj tym, co jest dzisiaj, tutaj, teraz. Dziś rozpoczynamy Adwent. Rozpoczynają się w wielu parafiach rekolekcje, roraty, gdzieś głębsze wchodzenie w słuchanie słowa. Zachęcam do sięgnięcia do tradycji, do poznawania jej, do patrzenia na każdą historię indywidualnie, tak jak Bóg nas prowadzi, i do czujności, do zmiany dziś, tutaj, teraz, tak jak zaprasza nas ta Ewangelia.